Czy zdarzyła Ci się kiedyś taka sytuacja? Mówisz, aktywność fizyczna poprawia zdrowie, a Twój rozmówca odpowiada, więc twierdzisz, że powinniśmy spędzać cały dzień na siłowni i zaniedbywać inne obowiązki? To klasyczny przykład techniki strawman z powodzeniem stosowanej przez polityków. Strawman polega na zniekształceniu pierwotnego argumentu do bardziej ekstremalnej, mniej racjonalnej formy, która umożliwia atakującemu jego obalenie. Ktoś, kto używa tego zabiegu, może wydawać się silniejszy w dyskusji, choć tak naprawdę nie odnosi się do rzeczywistej treści Twojej wypowiedzi. Na przykład, kiedy twierdzi, że dzieci powinny spędzać więcej czasu na czytaniu książek, odpowiedź w stylu strawman brzmi: więc uważasz, że dzieci nie powinny bawić się na zewnątrz ani spędzać czasu z rówieśnikami? I znowu argument jest wyolbrzymiany, by pokazać jego niepraktyczność. Aby przeciwdziałać tej technice, należy spokojnie wyjaśnić, że pierwotny argument został zniekształcony i ponownie przedstawić swoje rzeczywiste stanowisko.